Życie i biznes to jak zmieniające się pory roku. Zima następuje po jesieni, wiosna po zimie, potem jest lato, żniwa. Pory roku są ustalone, nie można ich zmienić. Ale oto co można zrobić, można zmienić samych siebie.
But here's what you can do. You can change yourself.
Trzeba się nauczyć, jak przetrwać zimę.
Learn how to handle the winter. The winter always comes.
Zimy zawsze przychodzą.
All of us can become wiser than we were yesterday, wiser than we were last week, wiser than we were a month ago.
Wszyscy możemy zostać mądrzejsi, aniżeli byliśmy wczoraj, aniżeli byliśmy w zeszłym tygodniu, miesiąc temu.
You're going to leave here wiser because you've been here these few days, listening to the testimonies, listening to the training.
Wyjedziecie stąd mądrzejsi, ponieważ byliście tutaj przez kilka dni, słuchaliście świadectw, słuchaliście szkolenia.
You'll be wiser because you've met each other.
Będziecie mądrzejsi, ponieważ spotkaliście siebie nawzajem.
You will remember this occasion.
Będziecie pamiętać tą okazję, będziecie pamiętać, co słyszeliście, co myśleliście, jak czuliście i będzie to wam pomagać.
You'll remember what you heard. You'll remember what you saw. You'll remember how you felt, and it will sustain you. Look how many people have been attracted at this level to the Herbalife opportunity.
Spójrzcie, ile osób zostało przyciągniętych na tym poziomie do szansy Herbalife. Nauczcie się wykorzystywać wiosnę.
Learn to take advantage of the spring. Spring is called opportunity.
Wiosna to możliwości.
Winter doesn't last forever.
Zima nie trwa na zawsze.
Spring always comes.
Zawsze przychodzi wiosna. Jest tylko garstka wiosen, które dano każdemu z nas.
There's just a handful of spring that's been given to each. Take advantage of every one.
Wykorzystujcie każdą z nich.
At the longest, life is brief.
Życie zawsze jest krótkie, nawet najdłuższe, więc wykorzystajcie każdą minutę, każdą szansę porozmawiania z innymi, każdą szansę wyrażenia siebie i dania komuś szansę przyłączenia się do Herbalife.
Take advantage of every meeting. Take advantage of every opportunity to talk to someone. Take advantage of every chance to express yourself and give someone a chance to join the Herbalife opportunity. Learn to value life in all of its precious moments.
Nauczcie się cenić życie we wszystkich jego cennych momentach.
Take note. Lean forward.
Notujcie, pochylajcie się, wykorzystajcie wszystkie szanse, ponieważ okno się otwiera, a potem się zamyka.
Get everything you can while the opportunity is here, because the window opens and then closes. So every time the sun comes up, take advantage of that day, because life is brief and long.
A więc za każdym razem, gdy wychodzi słońce, wykorzystajcie ten dzień, ponieważ życie jest krótkie, nawet jeżeli trwa długo.
The third season is the season of summer.
I potem jest sezon letni.
Two things are important in the season of summer.
Dwie rzeczy są ważne w lecie.
Number one, that is to give life to your value.
Po pierwsze, daje to życie.
Give life. You planted a garden, now you've got to give it nourishment.
Dajcie życie. Jeżeli uprawiacie ogród, to musicie odżywiać ten ogród.
Give life to your value. Once you've got an Herbalife customer, now you've got to give them life by giving them your attention.
Kiedy już będziecie mieli klientów Herbalife, to musicie poświęcić im uwagę.
Giving someone not just your time, but your attention.
Również nie dajecie tylko czasu, ale również uwagę.
Like a mother would give life to a baby.
Podobnie jak matka daje swoją uwagę dziecku, karmi to dziecko, opiekuje się nim, dba o nie.
Now she nourishes it. Now she feeds it. Now she takes care of it. If you've been so fortunate as to have now an Herbalife
Jeżeli będziecie mieć W organizacji Herbalife, to proszę was, żebyście przenieśli życie do tej organizacji, jak matka, żebyście je odżywiali, karmili, opiekali się. Dajcie z siebie wszystko, co macie, we wszystko, co robicie. Wierzcie w siebie, wierzcie w Herbalife i w szansę Herbalife, jaką daje na przyszłość. Wierzcie. A to ostatni sezon, sezon żniw. Żniwa nie przychodzą do tych, którzy nie zaplanowali tego wiele miesięcy temu w okresie wiosny. Żniwa nie przychodzą dla tych, którzy nie mają nadziei. Żniwa nie przychodzą do tych, którzy nie mają życzeń. Żniwa nie przychodzą do tych, którzy siedzą z założonymi rękami. Żniwa tylko przychodzą do tych, którzy sadzili, siali, którzy wykonywali pracę, którzy opowiadali historie, którzy rozdawali zaproszenia, którzy prowadzili spotkania. Jeżeli bierzecie ryzyko rozmowy, wyjścia na zewnątrz, ryzyka obsługi, ryzyka i dania możliwości komu innemu, jeżeli podejmujecie ryzyko lotu samolotem, żeby zobaczyć ludzi, żeby prowadzić spotkania, obiecuję wam, że z biegiem czasu wasze żniwa również do was przyjdą. Lekcja z tych pór roku. Pierwsza.
Is to hang in there when the nights are long.
Kiedy noce są długie, należy to przetrzymać.
Hang in there when the winters are tough.
Kiedy przychodzi zima.
Number two, take advantage of the spring.
Po drugie, należy wykorzystać wiosnę, należy wykorzystać szansę dania komuś możliwości Herbalife i zaobserwowania, jaki cud z tego może się wziąć.
Advantage of the chance to hand somebody the Herbalife opportunity and see what kind of miracle might come. Take advantage. Number three, in the summer, look over your organization like a shepherd over the flock.
Wykorzystanie tego. I trzecia rzecz, jeżeli chodzi o lato, spójrzcie na swoją organizację, jak pasterz patrzy na swoje owce, na stado owiec.
Take care of it as a leader should.
Zadbajcie o nią, jak lider powinien.
Here's the key phrase in Herbalife.
To jest kluczowa fraza w Herbalife.
Let your distributors borrow your eyes to see into the future.
Pozwólcie waszym dystrybutorom pożyczyć swoje oczy, żeby zobaczyli swoją przyszłość, rzeczy, których jeszcze nie widzą.
Things you cannot at first see. Borrow your eyes. Let them borrow your vision. I remember when Mark said we're going to do 400 million.
Pożyczcie im swoją wizję. Pamiętam, jak Mark mówił, że będziemy zarabiali 400 milionów.
I said, Mark, are you going to say it publicly? He said, yeah.
Ja mówiłem, Mark, czy powiesz to publicznie? On powiedział tak.
I said, Mark, are you going to ask me to say it?
Ja powiedziałem, Mark, czy chcesz, żebym ja to powiedział?
Yes, he said, I'm going to ask you to say it publicly.
On powiedział tak. Chcę, żebyś ty to powiedział publicznie, że dojdziemy do poziomu 400 milionów dolarów.
We're going to get to 400 million. I said, Mark, I'm not sure I can see it.
Ja powiedziałem, Mark, nie jestem pewien, że to widzę.
He said, borrow my eyes.
Mark powiedział, pożycz moje oczy.
This company isn't going to double in size.
Ta firma nie tylko podwoi się, ale się i potroi, stanie się jeszcze większa, jeszcze lepsza, a wasze marzenia będą jeszcze większe, niż możecie sobie wyobrazić. Nauczcie się tych lekcji płynących z pór roku. Nie możecie zmienić pór roku. One są ustalone, ale oto co możecie zrobić. Możecie zmienić samych siebie.